Raz, raz. Tomsone powraca w takim stylu. Te. Jakbyś miał szansę siebie teraz zmienić, to co byś w końcu w sobie teraz tu docenił? Czy byś żył tak, jak żyjesz tutaj nadal, czy byś powiedział, że idziesz się spowiadać, co? Nie wypada, wiem, bo nie wierzysz w nic, tak jak ja, czyli jesteś, masz jeden żyć, ta. Albo coś rusza ciebie mój tu wokal, no to zobacz, że wpadam nawet dupką do oka foka. Foka chciałaby się rzucać na mnie, żartowałem, jestem klaunem, teraz mówię ci wyraźnie. Bo mam jaźń rozdwojoną na freestyle, więc mogę sobie coś tam, co chcę sobie pizgam. Więc nawet nie mów mi, co mam nawijać, bo ja dosyć mam słuchania i ściągania tu z kija. Chcę sam ponawijać w swoim stylu, mam dosyć, będę jak jakoś na winylu, jakoś, jakoś, ponad wszystkim jakoś warunek jeden, żeby był jeden spełniony, nie wiem. Więc teraz tutaj mogę sobie porapować, ale wiem, że nawet późna jest tu pora. Możesz coś zrobić ze mnie, potwora? Nie, proszę, nie rób mi dobrze, bo ja robię źle. I tak może być fajnie, super. Tak naprawdę pocałujcie mnie ty wszyscy w dupę. I mogę się zastanowić dalej, tylko że kurwa, oddechu nie mam wcale.